Wpuszczanie rybek. Kiedy? Według mnie najlepiej jest wpuścić rybki po tym okresie około 2-3 tygodni, tak żeby wszystko było jak najbardziej dojrzałe. Bo jeśli wpuścimy je do zwykłej kranówy, w której mamy zazwyczaj pełno chloru, pełno pierwiastków chemicznych, które rybom raczej nie sprzyjają, no to może się to skończyć tragedią. Gdy już mamy taką wodę w akwarium odstaną, wszystko jest ok, jak wpuścić te rybki? Zazwyczaj w sklepach akwarystycznych, zoologicznych rybki dostajemy w workach foliowych, oczywiście wypełnionych wodą, to jest normalne. Ale woda ta może mieć wiele zanieczyszczeń, inną temperaturę oraz po prostu rybki podczas transportu mogą ją zanieczyścić. Gdy już dotrzemy do domu, bierzemy taki worek i wkładamy go do akwarium. Odczekamy około 15 minut, po czym wlewamy troszkę wody, 200 ml szklankę wody do tego woreczka. Odczekujemy kolejne 5 do 10 minut, po czym do jakiegoś wiaderka najlepiej wylać wodę przez siatkę do wyławiania ryb. Tą siatką rybki dać do akwarium. Myślę, że to jest najlepsza metoda wpuszczania ryb, ponieważ temperatura jest identyczna wody w woreczku i w akwarium po tych 25 minutach i ryby nie dostaną żadnego szoku termicznego lub czegoś w tym stylu, a wodę mamy w akwarium już dojrzałą, także ryby mogą spokojnie sobie pływać w zbiorniku. Także to tyle w kolejnym odcinku. Zapraszam do lajkowania, subskrypcji. Zeszły filmik spodobał się zdecydowanej większości. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze. Na razie, do zobaczenia w następnym filmiku.